Każdego dnia musisz wychodzić ze strefy komfortu i pamiętaj, nawet musisz po prostu robić mały krok, ale musisz go robić, ponieważ stojąc w miejscu dosłownie nic nie osiągniesz. Każdego dnia musisz ulepszać swoje nawyki, swoje rutyny, czyli na przykład uczysz się czegoś, to staraj się każdego dnia podwyższać poprzeczkę po prostu i tak samo jak biegasz, jak chodzisz, staraj się narzucać szybsze tempo, bo pamiętaj, że siedząc w strefie komfortu, na przykład opowiadając, co ty na przykład byś chciał robić, ale w rzeczywistości nic nie robisz, no to jest bardzo złe, no bo nie da się niestety nic osiągnąć mówieniem, co chcesz osiągnąć. Trzeba po prostu działać i najlepiej w ciszy. Znaczy to w sumie właśnie, jak po prostu zaczniesz pracować, to nie będziesz miał czasu na opowiadanie, czego ty nie osiągniesz w życiu i po prostu chcąc, nie chcąc, nieświadomie będziesz po prostu pracował w ciszy, no bo to nie będziesz miał czasu opowiadać o swoich dokonaniach, o tym, co chcesz osiągać. Więc pamiętaj, każdego dnia musisz się rozwijać, bo innej opcji nie ma. Teraz są wakacje, nawet jeśli pracujesz, to oczywiście, że po pracy dalej znajdziesz czas, no bo często znajdujemy czas na jakieś piwko, jakieś granie w gry, no to szczerze ten czas zainwestuj w coś lepszego, no bo wiadomo, możesz teraz na przykład poczuć się urażony, ale no grając w gry niestety nie da się nic osiągnąć, czy pijąc piwo nic nie osiągniesz, jedynie będziesz jeszcze bardziej chory, będziesz osłabiony, twoje ciało bardzo dużo na tym traci, twój mózg przy okazji też, dosłownie zabijasz swoje szare komórki. Dlatego musisz przestać i musisz zamiast tego wychodzić ze strefy komfortu, no bo wiadomo, ławeczka, piwko, no to jest komfort. I po prostu musisz wstać z tej ławki i na przykład zacząć biec, zacząć chodzić i coś robić ciekawego. Nawet możesz po prostu się edukować chodząc, po prostu słuchając jakichś podcastów, czy nawet mówiąc do siebie, czy może nawet pisząc, chodząc, ale to może być trochę trudniejsze i czasem to może być po prostu nawet niebezpieczne, bo wiadomo, idąc przez jakieś pasy czy coś, więc do tego nie zachęcam, ale zachęcam na przykład do edukacji podczas spacerów, czy w jakimś parku, czy w jakimś lesie, wiadomo, natura też wspomaga kreatywność i ogólnie przyswajanie wiedzy. Dziękuję, cześć.